Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Siemano widzowie, witam was. Yy, ogólnie w dzisiejszym odcinku zajmiemy się rozpoczęciem sianokosów. Yy, te ogólnie rzeczy będzie trzeba dwie sprzedać. No i kupić, widzowie, no coś lepszego, nie? Yy. Czekajcie, wezmę sobie mm, tego jo, jo, Jondera. Mm, czekajcie. Dobra. Pyk. I <clears throat> teraz bierzemy zgrabiarkę. I jeszcze przetrząsacz. Pyk. No i dobra, lecimy. <clears throat> Sorry widzowie, nie wiem, mi się wydaje, że mam taką chrypę albo coś. Bo jestem trochę chory albo... Nie wiem, tak mi się wydaje. A jak w zupełności jest, to ja nie wiem. Dobra, to za cztery koła, a to za trzy koła. Cztery, no też prawie. No to w zamian tego sobie kupimy coś większego. No dobra, pójdę na całego, mogę sobie to kupić, piętnaście koła. A z zgrabiarek, no to niech będzie ten kuchna. Wezmę sobie już tą zgrabiarkę. A po przetrząsacz przyjadę Masejem, bo później się pojedzie poprzetrząsać. To się pojedzie Masejem. Dobra, to sobie mogę tu na razie zostawić. I teraz tak, to podpinamy.
I podpinamy kosiarkę. I lecimy na pole. No. I możecie widzowie też zostawić suba i łapkę w górę, bo lecimy po dwusetę, po dwieście subskrypcji. No, pięćdziesiąt subskrypcji jeszcze do tego brakuje. Także wiecie. Lecimy, nie śpimy. Dobra, i to jest ta łąka po lewej. W sumie mógłbym tu robić na G P S-ie, ale ja wolę sobie robić tutaj po swojemu, se jeździć, jak na G P S-ie jakimś robić. Fajne to jest, nie, nie powiem, że nie, ale wiecie. No, a ja, ja sobie lecę. Ale chciałbym wam, widzowie, pokazać właśnie to, że teraz sobie ja jechałem pod górkę i jechałem jakby nie po tej skoszonej trawie, nie? Yy, I jechało mi właśnie tak fajnie, szybko. Yy, nie miał żadnego jakby... No nie męczył się ten John Deere pod górkę. A zobaczycie zaraz, yy, jak to jest trochę tak... No mi się to nie podoba, że on się męczy pod tą górkę, jak jedzie po tym, po tym skoszonym, nie? Bo to wtedy jest takie coś, jakby to było, ta trawa była jakaś twarda, nie? A to w realu, no to powinno być miękkie. Powinno się, jakby wiecie, widzowie, normalnie po tym jechać. O, patrzcie. I już trzeba zbijać. I właśnie to mnie trochę wkurza, widzowie. No bo wiecie, w takim tempie to trochę sobie pojeździmy na tym odcinku z tą kosiarką.
No. Także tak, widzowie. Yy, nie wiem, co wam tu jeszcze mówić. Możecie też wpadać na mojego TikToka i na TikToka Kubiksik dwa osiem trzy. A ja sobie lecę. Hmm. I tak, widzowie, yy, widziałem komentarze, się pytaliście o live'a, kiedy będzie live. Nie wiem, kiedy będzie live, bo na razie to ja nie mam, widzowie, niestety czasu. Także wiecie, nie wiem. Nie wiem jeszcze, ale jakby miał być, to wiecie, widzowie, ja wam dam znać. Może nawet jakby to robił na YouTube live'a, to się zrobi na TikToku i będę na dwie strony nadawał. Ale nie wiem. Także wiecie, o co chodzi. Z ważniejszych rzeczy, no to już wam chyba wszystko powiedziałem. Co miałem wam powiedzieć. No. Ale szkoda, widzowie, że, że do tego farminga jeszcze nic nie wyprodukowali fajnego, żadnej mapy ani nic. W sensie mapa to chyba już są jakieś na Motabie. Trzeba sprawdzić. Uff, przepraszam, widzowie, że tak ziewam, ale, ale nagrywam sobie to wieczorem. A i ogółem sorry za, za wczoraj, że, że wam wrzuciłem tak późno film, ale po prostu nie było, nie, nie było u mnie na wsi prądu, bo coś robili, nie było od ósmej do osiem, no do piętnastej, coś po piętnastej włączyli.
I, i, i nie mogłem wam, yy, jakby, wiecie widzowie, nie mogłem wam tego filmu wrzucić, bo nie miałem internetu. Zgrałem se z telefonu niby ten internet, ale to było za słabe, żeby wrzucić film. No. Bo najlepszy to wiecie widzowie, jest ten internet stacjonarny. Czy tam jak to się mówi. Nie wiem, czy to dobrze wypowiedziałem, jak nie, to możecie mnie widzowie poprawić w komentarzach. No. O, widzowie, widzę, że tu jakieś szkody nam narobił ten huragan. Ale ciekawe widzowie właśnie, czy tam odrośnie się ta trawa, czy to będzie takie. Bo jak to zostanie właśnie takie, to trochę to też źle zrobili, no bo wiecie, macie takie pole, weźmie wam taki huragan zrobi i to nie odrośnie, tylko będziecie musieli właśnie całe pole orać, żeby to jakoś wyglądało. To trochę jest, wiecie, widzowie, takie, takie, takie no, niefajne, mógłbym powiedzieć. O, ogólnie no to wychodzi, widzowie, jedenaście minut odcinka. Powiem wam, że dość nawet szybko to robię. To, no, to schodzi. Ale wiecie, widzowie, nie będę wam pokazywał tam wszystkiego. Jeszcze kilka przejazdów zrobię i żeby wam tak nie przedłużać. No a ogólnie nie wiem, czy ten, ale mi się wydaje, że dwudziestka piątka robi mniejsze wyświetlenia od dwudziestki dwójki i robię właśnie takie krótsze filmiki z dwudziestki piątki, a z dwudziestki dwójki robię takie dłuższe. Wiecie o co kaman. No. Pyk i cyk i do góry. Zbijamy i lecimy.
No, ciekawe widzowie, czy wyjedzie. Wyjedzie w sumie. Dobra, zbiję mu na tą jedynkę podstawową. No. No i co widzowie? Więcej wam tu nie mam nic do powiedzenia. No myślę widzowie, że to już by było na tyle w tym odcinku. Jakby ktoś pytał, no to następny odcinek jest z polskiej wsi, z dwudziestki dwójki, z farminga. Mm. I czekajcie, będzie tam chyba akcja prasowanie kostek, robienie, robienie kostek. A z tej serii pojutrze będzie, no będzie ten, mm, czekajcie, yy, wyleciało mi to z głowy. O, przetrząsanie i zgrabianie. Także, no wiecie co, też coś będzie. No i co widzowie? Myślę, że tym miłym akcencikiem można zakończyć ten odcinek. Także dziękuję wam za uwagę. Yy... No i co no? Dziękuję wam za uwagę i widzimy się w następnym odcinku z Polskiej Wsi. Także dziękuję wam za uwagę. No i co? Nara!